Wierzący spożywa mannę. Nauczanie domowe. dwudziestego szóstego lipca. Księga Wyjścia, rozdział szesnasty, wersety od pierwszego do piątego i od dziewiątego do piętnastego. Synowie Izraela wyruszyli z Elim. Przybyli zaś, przybyło zaś całe zgromadzenie Izraelitów na pustynię Sin, położoną między Elim a Synajem, piętnastego dnia drugiego miesiąca od ich wyjścia z ziemi egipskiej. I zaczęło szemrać na pustyni całe zgromadzenie Izraelitów przeciwko Mojżeszowi i przeciw Aaronowi. Izraelici mówili im: obyśmy pomarli z ręki Pana w ziemi egipskiej, gdzie zasiadaliśmy przed garnkami mięsa i jadaliśmy chleb dosyta. Wyprowadziliście nas na tę pustynię, aby głodem zamorzyć całą tę rzeszę. Pan powiedział wówczas do Mojżesza: oto ześlę wam chleb z nieba, jak deszcz. I będzie wychodził lud i każdego dnia będzie zbierał według potrzeby dziennej. Chcę ich także doświadczyć, czy pójdą za moimi rozkazami, czy też nie. Lecz szóstego dnia zrobią zapas tego, co przyniosą, a będzie to podwójna ilość tego, co będą zbierać codziennie. Mojżesz rzekł do Aarona: powiedz całemu zgromadzeniu Izraelitów: przybliżcie się do Pana, gdyż słyszał wasze szemrania. Gdy Aaron przemawiał do całego zgromadzenia Izraelitów, spojrzeli ku pustyni i ukazała im się chwała Pana w obłoku. I przemówił Pan do Mojżesza tymi słowami: słyszałem szemranie Izraelitów. Powiedz im tak: o zmierzchu będziecie jeść mięso, a rano nasycicie się chlebem. Poznacie wtedy, że ja, Pan, jestem waszym Bogiem. Rzeczywiście wieczorem przyleciały przepiórki i pokryły obóz, a nazajutrz rano warstwa rosy leżała dookoła obozu. Gdy się warstwa rosy uniosła ku górze, wówczas na pustyni leżało coś drobnego, ziarnistego, niby szron na ziemi. Na widok tego Izraelici pytali się wzajemnie, co to jest, gdyż nie wiedzieli, co to było. Wtedy powiedział do nich Mojżesz: to jest chleb, który daje wam Pan na pokarm. Księga Wyjścia relacjonuje kolejny etap i pewne wydarzenia związane z izraelskim wyjściem z Egiptu.
Zwróćmy uwagę na trzy elementy. Trudny czas wędrówki, bo pojawiają się narzekania, szemrania, no i niedostatki różnego rodzaju, braki. Po drugie, to jest droga przez pustynię. Droga trudna, droga wymagająca wyrzeczeń. I w końcu trzeci element to właśnie same te braki w zaopatrzeniu. Czegoś nie dostało Izraelitom, z czegoś byli niezadowoleni, ponieważ czuli, że kiedyś było więcej jedzenia, było bardziej urozmaicone i tak dalej. I odpowiedzią Boga na tę sytuację, na trudną wędrówkę, na drogę przez pustynię i na braki w zaopatrzeniu jest manna. Stąd manna stała się prototypem Eucharystii, stała się takim obrazem tego, co kiedyś w osobie Jezusa Bóg zostawi swojemu ludowi. Bo Eucharystia jest pokarmem na drogę. Spożywamy go w czasie ziemskiej pielgrzymki. Po drugie, Eucharystia jest chlebem danym przez Boga. Dlatego z takim szacunkiem, z taką wdzięcznością przyjmujemy obecność Jezusa Chrystusa w Eucharystii. I w końcu Eucharystia jest codziennym wzmocnieniem. To jest to nasze zaopatrzenie, to jest to nasze umocnienie, to jest to nasze doenergetyzowanie, powiedzielibyśmy, ducha, ponieważ spotkanie w Eucharystii, spotkanie jako komunia z Jezusem Chrystusem rzeczywiście czyni z nas osoby odrodzone, wzmocnione, zasilone, nakarmione tym chlebem z nieba. Zadanie dla Ciebie na dziś. Weź udział w tej codziennej Eucharystii. Znajdź czas, czy dziś, czy jutro, aby rzeczywiście uczestniczyć i karmić się tym chlebem z nieba, tym pokarmem dającym siłę, tą obecnością Jezusa, który prowadzi Ciebie przez pustynię. Niech Ci w tym przyjmowaniu manny z nieba błogosławi sam Ojciec, Syn i Duch Święty.